Cześć. Pokażemy im, jak się po całym dniu rozwinęły surfinie. Chodź. Jesteś... O, tam idzie księciunia. Cześć, księciuniu. Tak się rozwinęły. Jakaś brudna w środku. Mam wrażenie, że tych to po prostu przybywa z godziny na godzinę. No mega. A te? Najpiękniejszy kolor. Mogłabym wszystkie mieć takie. Coś musiałam źle, źle wziąć w sklepie. Cześć, witajcie serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj mamy wtorek. Dzisiaj dzień zaczęliśmy bardzo wcześnie, bo musieliśmy być rano na... W sumie mogłam powiedzieć na badaniach po prostu. Parking pod szpitalem był po prostu puściutki. A całość, wejście, przedstawienie się i pobranie krwi e, trwała dziewięć minut. Od momentu wyjścia z samochodu do przyjścia do samochodu, także... O, ktoś tu chyba przyszedł do mnie. Tutaj oczywiście jest jeszcze jeden pomocnik, zobaczcie. Tak, księciunio leży. Pomaga. <laughs> Już tak wygląda, jest taki zarośnięty. Nie wiem, co to z nim będzie. Jemu się tak kręci yy, sierść, jak już jest taki zarośnięty. Już niezbyt ładnie wygląda. No ale co mam zrobić, tak? Więc byliśmy dzisiaj yy, na tym pobraniu krwi. Potem yy, pojechaliśmy yy, do sklepu, bo chciałam kupić te ogórki, ale oczywiście ogórków nadal nie ma. Znaczy ogórki są, ale nie ma kopru, nie ma chrzanu yy, i nie ma... Yy, co tam jeszcze? A jeszcze drożdże chcieliśmy kupić, ale to już nawet nie chcę o tym mówić, po co. E, <laughs> Potem pojechaliśmy do farm shopu w Windsorze. Nigdy tam nie byłam, jak już tutaj tyle lat mieszkam, to nigdy tam nie byłam. Przejeżdżaliśmy tam po prostu milion razy, zawsze nas ciekawiło, ale a to już było za późno, a to coś tam, a to gdzieś tam się spieszyliśmy, a to już nam się nie chciało. Mm, także dzisiaj kot mi tutaj skacze po prostu po wszystkim. E, także e, no, no pojechaliśmy tam dzisiaj, oczywiście kolejka, e, musieliśmy trochę postać na dworze. Sam ten sklep nie jest jakiś duży, ale mieli dużo takich fajnych, lokalnych rzeczy. I tam też znalazłam różne dżemy, jakieś takie marmolady. Oni tutaj bardzo lubią takie rzeczy, tosty z jakąś marmoladą i z tym obrzydliwym Marmite. O Boże, jakie to jest ohydne. Kiedyś to kupiłam, to po prostu jest ta kostka bulionowa w, w słoiczku. A co tam się wydarzyło? Ktoś pisnął, tak? Ty nie lubisz, jak dzieci piszczą. Tak, chłopaku? No już jak taki łachmanek mały wyglądam, no strasznie. Szelki trzeba zdjąć, tak? Co tam jest? Co jest?
Co tam jest? Morisek? Ktoś zapiszczał? A czemu on zapiszczał? Morisek? A tam kot jest. No? Kot jest? Hm. Także pomyślałam, że no kupiliśmy trochę takich rzeczy, jakąś... Ups, komuś się odbiło. <laughs> I pomyślałam, że wam po prostu pokażę, co kupiliśmy. Najpierw zaczniemy od tego farm shopu. Tam jak się wchodziło, to było takie, to było jakby tak troszkę, tak śmiesznie to było ustawione. Najpierw się wchodziło i jakby w namiocie były warzywa, trzeba było je obejść dookoła i nie można było się cofnąć za bardzo, tak? No bo jak już na przykład potem z tych warzyw weszłam na ten główny sklep, no to już do warzyw nie mogłam się cofnąć. Ja byłam tam pierwszy raz, więc tak naprawdę nie wiedziałam, co będzie dalej, nie wiedziałam, czy mam brać teraz więcej, czy potem, czy... Tam głównie były takie przetwory, tak? Oczywiście było też mięso, różne dodatki, ale najwięcej było różnych przetworów, jakiś kaw, ciasteczek nie kupowałam. Mm, ale no tak można było iść w jednym kierunku, więc jak na pierwszy raz takie nowości, różne um, rzeczy, których wcześniej nie widziałam, to po prostu chciałoby się tam wrócić. Ja bynajmniej tak lubię, że na przykład lubię, wolę przejść przez sklep i potem zdecydować, jak już zobaczę wszystko, zdecydować, co chcę dopiero wziąć. No nie było takiej możliwości, więc tak na pierwszy raz wzięliśmy. I oczywiście musieliśmy wchodzić oddzielnie, tak? No bo z jednego domu jedna osoba tylko mogła robić zakupy i rzeczywiście w większości tak było, no ale tak jak my staliśmy w kolejce, to powiedzmy na dwanaście osób, trzy były w parach, jedna była nawet trzy osoby. Oni wpuszczali wszystkich, tylko że po prostu trzeba było oddzielnie wchodzić i nie można było do siebie podchodzić. W sklepie było pięć osób, tak? No to z, z czego byliśmy my dwoje i też nie mogliśmy do siebie podejść. Trochę bez sensu, no ale no. No nie wszystkie reguły w tym całym wirusie są takie jasne i, i, i prawidłowe. No ale dobra. Pierwsze co wzięłam, to takie pomidory. One wyglądają jak te, nie wiem, czy to są... Nie pachną jakoś wspaniale i one też nie są twarde, więc i było ich mało, więc nie wiem, czy to przez to, że to końcówka, czy przez to, że mm, no, że to taka po prostu odmiana. One wyglądają jak takie, jak to się nazywa, bawole serca, gargamele polskie, ale to no w tym miejscu to w ogóle może być inna odmiana. Wzięłam też <laughs> yy, takiego, już zjadłam, <laughs> takiego ciemnego yy, i, i takiego jednego zjadłam. Wzięłam ich tylko kilka, no bo tak jak mówię, tak, to, to co ja wzięłam kilka, to było jeszcze trzy razy tyle i to wszystko. Także mamy pomidorki. To jest chyba cukinia. Nie wiem, szczerze mówiąc nie widziałam nigdy żółtej cukinii. Albo jest to coś, no nie, no ale no wygląda jak cukinia, a zielona cukinia była półkę wyżej, więc wzięłam jedno. Eee, wzięłam jednego batata, bo były ładne, a ja bardzo lubię i to pewnie będzie taka akurat porcja na raz dla mnie. Mm, a mam jeszcze batata, ale tak po prostu chciałam sprawdzić smak.
Czy taka ta organiczna będzie się czymś różniła. Zobaczcie, to jest chyba e, rzodkiewka. Taka kolorowa, biała, taka zwykła, taka ciemna. No nie widziałam jeszcze czegoś takiego. Ta ciemna to akurat też jest taka miększa, no ale dzisiaj, jutro to zjem. Także coś takiego. A, no i wzięłam kilka dosłownie takich dużych pieczarek portobello. Bardzo je lubię, bo z nich jest o wiele mniej e, soków, jak na patelni. Tak naprawdę nie ma, no bo normalne pieczarki jak się smaży, to tej wody jest z, te, z nich bardzo dużo, a z tych prawie nie ma. Nie, no właśnie. <laughs> Bo my się, no musieliśmy chodzić tak oddzielnie, więc Jurek wziął parę rzeczy. On raczej się skupił na mięsie, ja wzięłam tylko jakiegoś tam kurczaka. Mm, on wziął jakieś steki. No i Witek też wziął krówki. Hand broken salted caramel. O nie, krówka o smaku słonego karmelu. To nie można jeść. Dobra. Tutaj mam, to są ewidentnie jego zakupy. Tutaj jest trzy sery, szpinak i czerwona cebula. To jest taka, ym, taka drożdżówka, bułka z takim nadzieniem. To on sobie musiał to wziąć. wziąć. Chick. Co to jest? To, a to taki pasztet z y, wątróbki, grzybów y, i czosnku. Wzięłam też kilka takich szalotek, bo tak naprawdę je całkiem trudno jest kupić. Wzięłam tam kilka tylko, widzę, że one są tutaj porozrzucane. No i właśnie tutaj wziął dwa, bo jedno już sobie wyjął. E, bitter, piwo. No zobaczymy. Windsor and Eton. No zobaczymy. To tutaj mamy stek. Te steki to tam mieli piękne. Jakoś tak tylko rzuciłam na to okiem. Widziałam, że pani za mną chce e, kupić. No. Zobaczcie, taki prawdziwy, gruby kawał steka. Pachnący krwią. Takim świeżym mięsem. Także to już wiadomo, co dzisiaj kto ma na obiad. I jeszcze tutaj są inne mięska. E, to są wołowe burgery. Hmm? To są e, też steki mm, wieprzowe.
Rib eye. Takie te ceny mieli różne. Takie. No i takie sirloin steaks. Coś takiego. Także myślę, że coś tutaj popróbujemy. Co tutaj mamy? To już mogą być troszkę zmieszane zakupy, bo na przykład to jest ze zwykłego sklepu, tak? Jajka po prostu. Do tego to ja wzięłam kurczaka takiego, bo kurczak wychodził cenowo lepiej niż na przykład piersi. Ojej, a myślałam, że to coś innego. Nie wiem jak ja, nie, chyba nie doczytałam. Taki młody kurczak. Też tego nigdy nie jadłam. Śmieszne, a nie wiem dlaczego, nigdy, nigdy nie jadłam takich mięs typu bażant, perliczka, a właśnie słyszałam, że w tym sklepie są przepyszne. I zobaczyłam coś takiego innego, nie przeczytałam i wzięłam jedno. I stwierdziłam, o, spróbujemy, dlatego tylko jeden taki malutki, można je zawsze upiec razem. Ehm, jakby tak w razie jednak ten smak nam nie podszedł. Taki mały kurczak, że to takie dobre? Bo taki mały kosztuje też cztery funty. No dobra, zobaczymy. Tutaj to. Ja tu jeszcze wzięłam. Włożę sobie do zlewu. Wzięłam taką kawę. Szczerze mówiąc, ona była, no sporo kosztowała, bo to kosztowało dziesięć funtów. Najpierw ją wzięłam i odłożyłam, a wzięłam ją dlatego, bo spodobała mi się ta puszka. Mam taką jedną podobną z Harrodsa, w której trzymam świeczniki. A tutaj jest kawa, ale nie wiem właśnie, czy to jest, to chyba będzie taka kawa mielona, więc taka, którą pije mój tata, a nie my, bo my raczej wolimy mm, taką rozpuszczalną. No ale dobra, no tam raz na miesiąc. Można się... Ale pięknie pachnie. No, może być dobra. No zobaczymy. Więc to jest taka kawa. Co jeszcze wzięliśmy stamtąd? O, i tutaj są takie fajne rzeczy. Typu kawałek sera. No tych serów też było dużo, ale wiecie, no tak jak my mamy te wszystkie ryckie, damski, gouda, z wiejskiego dworka, skądś tam, wędzony, nie wiadomo jaki, to my się na tym znamy, tak mniej więcej kojarzymy te smaki. A jak się pójdzie do takiego sklepu, gdzie no nie za wiele mi to mówi, co to jest Young Man's Traditional Cheddar. Czym on się różni od innego cheddara? No jakiś pewnie przez kogoś innego produkowany, no. Spróbujemy, także wzięłam takie po prostu przypadkowe dwa. Taki. Coś tu widać? W sumie to tu nie ma co być widać, bo to <laughs> cena, nie cena, tylko data produkcji i data przydatności. I to o taki ekstra dojrzały też cheddar ze Snowdonii, Snowdonia Cheese Company. Coś takiego. Ten wyglądał fajnie. Black Bomber. O, patrzcie, Black Bomber.
Spróbujemy, zobaczymy. I to jest to, co właśnie najbardziej mnie ciekawiło. Tutaj jest taka, to będzie marmolada extra jam, e, organiczny. To jest z Highgrove. To właśnie wydaje mi się, że to jest, że to może być, e, od tego księcia Karola, tak? Highgrove. Tak mi się coś wydaje. Tutaj też wzięłam taki dżem Windsor Farm Shop chili. Dżem chili. No nigdy nie próbowałam takich rzeczy. Rzeczywiście widać w tym nasionka chili. Ym, drugi to porzeczkowy, bo ja bardzo lubię. Także to takie dwa. O, zobaczymy. I wzięłam jeszcze stamtąd oliwę taką e, czosnkową w szklanym pojemniku, taka mała. Ona miała taką całkiem okej cenę, a może być jakaś fajna. Spróbujemy. Co jeszcze? To już tyle z tego farm shopu. Także jeszcze w polskim sklepie wzięłam oczywiście pieczarki, bo tak jak mówiłam, będziemy robić grilla. Wzięłam na zapas yy, jogurty naturalne, bo moja fascynacja ogórkami trwa, także to sobie dodaję do ogórków. Wzięłam wędlinę z indyka dla mnie, wzięłam serek goudę z wiejskiego y, dworka, ale tylko trzy. Nie za wiele. Kupiłam też właśnie te kiełbaski. To dla Jurka tak naprawdę, bo ja to sobie zrobię szaszłyki. O, i jeszcze zrobię pieczarki faszerowane. Nie wiem, czy to próbowaliście kiedyś. Pieczarki je się obiera i na środek, tak jak jest taka pieczara, to ja wy, mm, zabieram tą nóżkę, kroję tak kawałek takiego serka topionego i wkładam w środek. I to piekę na grillu. I to jest po prostu przepyszne. To zawsze każdemu najbardziej smakuje, naprawdę. Chlebek orkiszowy. E, a, o, jeszcze jest coś takiego. Spicy piri piri chutney. To też z tego farm shopu. Taka marmelada. E, do tego papryka ostra, przyprawa do kurczaka i e, do, na, do kiełbasek na grilla. Wzięłam paprykę na grilla. Mam jeszcze czerwoną, ale no i oczywiście wzięłam zapas ogórków. Nadal nie mogę zrobić tych małosolnych, bo nie ma nigdzie kopru. Także to wszystko. W sumie pojechaliśmy tylko po ogórki i po jogurt naturalny. No to tak jest, tak? Potem do tego farm shopu i, i, i tak wyszło. Ale coś nowego będziemy mieli teraz, będziemy mogli próbować.
Jak go wystraszyłaś, ej?
Kić. Ojoj, miał, jaki ma ogon.
Najeżona.
Pokaż ogon. <laughs> Tej persie. Kici, kici, kici. Co tam było? Kot przyszedł na twoje pole. No jak on mógł? Bezczelny. Bezczelny. <laughs> Dakota. Ojejku, jejku, już tak.